Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem oczywiście K F W P I X i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak y, zabezpieczyć swój świat, swoją strefę na swoim serwerze. Bartosz nie ma peta. Y, tak ogólnie znajdujemy się na klocki S M P na trybie Anarchia F F A, więc zapraszam też serdecznie, tak korzystając z okazji, y, tutaj reklama. I wam pokażę w dzisiejszym odcinku, jak zabezpieczyć właśnie, żeby nie mogli latać na elytrach, po prostu na waszym świecie, w waszej strefie, jaką tam będziecie chcieli sobie założyć i tak dalej, więc dzisiaj wszystko wam pokażę. A teraz po krótkiej wsta- wstawce yy, wam to wszystko pokażę i tyle. No, oglądajcie do końca, zostawcie lajka, suba. No dobra, y, ogólnie zajmowałem się tutaj mm, tym gadaniem do was i no Bartosz zwątpił. Bartosz chyba użył peta i nie umiał go tu odebrać. No nic, może kiedyś wróci, albo i nie, nie wiem. Bartosz, wróć do nas, potrzebujemy cię. Yy, tak, <laughs> yy, więc tak, pokażę wam to na drugim świecie, na innym sektorze. Yy, pokażę wam, jak zabezpieczyć cały świat, jak zabezpieczyć konkretną strefę. No i to chyba tyle. Yy, I najpierw pluginy, które potrzebujecie, czyli WorldGuard, WorldEdit i y, World, World, WorldGuard, WorldGuard y, Extra Flags. Chyba tak to się nazywało. Ym, tak, potrzebujecie tych trzech pluginów, y, żeby sobie to zabezpieczać. Yy, no i tak. Weźmy sobie Wanda, oczywiście. Yy, I teraz tak, najpierw wam pokażę, jak zabezpieczyć cały świat, żeby po prostu się nie dało w ogóle na całym świecie. Yy, Do tego nie, potrzebuje, nie potrzebujemy tworzyć żadnej ze stref, yy, nic z tych rzeczy. Mamy strefę całego świata po prostu, na którym obecnie się znajdujemy. Yy, I teraz jak to zrobić? Wpisujemy sobie komendę R G flag global. Dwie podłogi, global, wszystko z dużych wpisujemy. O, w taki sposób jak ja teraz. I to się tyczy y, całego świata, na którym obecnie się znajdujemy. Czyli tutaj płaskiego teraz, tego, co się znajduje. Y, na innych światach nie będzie się to w ogóle tam y, ich tyczyło. Jak tworzyć światy i tak dalej, to może na inny odcinek poradnik mm, wam nagram i tyle. I, i teraz tak, wpisujemy sobie te R G flag global. No i teraz oczywiście jak chcemy sobie tam, wiecie, zmieniać flagi, że na przykład P V P ma być wyłączone na, yy, na tym świecie, no to wpisujemy P V P deny, no i nam tu wyłączyło na tym świecie, już nie będą mogli się po prostu gracze yy, bić ze sobą. Pamiętajcie tylko, że jak macie O P A na serwerze, operatora, no tutaj Czesiu się wkurza, <laughs> przepraszam. Jak macie O P A na serwerze, to wam to będzie działać oczywiście, nie? Bo macie permisję, więc jak będziecie to testować, musicie nie mieć operatora i nie mieć rangi, która ma permisję wszystkie, bo to się tyczy graczy głównie. No dobra, no i teraz jak już mamy, pokazałem wam mniej więcej te po-, podstawowe flagi z WorldGuarda, czyli P V P to jest jakieś tam, wiecie, mob spawning, żeby się moby nie respiły i tak dalej. Mam nadzieję, że na tym etapie, jak już szukacie takich, wiecie, yy, większych, yy, yy, jakby to powiedzieć, yy, bardziej rozszerzonej wersji tego, to myślę, że tutaj już umiecie korzystać z WorldGuarda, no ale tak pokrótce, jak nie znacie flag i tak dalej, to wystarczy, że tutaj teraz yy, po tym global wpiszecie obojętne co tam, cokolwiek i tutaj wam się wyświetlą wszystkie yy, flagi, jakie się da. No block place, no to oczywiście zablok-, możecie zablokować stawianie bloków, block break, U-, niszczenie bloków, jakieś tam komendy zablokować, wszystko tam, e, co tam chcecie. No ale oczywiście w tym zwykłym WorldGuardzie nie ma takich, y, nie ma komend, znaczy permisji, które mogą zablokować, blokować nam elytrę. Nie, żebyśmy, patrzcie, jak se tutaj weźmiemy elytrę, elitry, cyk, weźmiemy sobie ją, założymy, tak. No i teraz możemy se normalnie latać, tak, nic tutaj. Możemy sobie teraz normalnie latać, tak, i nic tutaj nas nie blokuje. Mm, no ale powiedzmy, że to jest jakaś tam strefa P V P, yy, coś w tym stylu. No i nie chcemy, żeby gracze używali tutaj właśnie naszych, yy, tych elytr i wszystkiego. Yy, to wam teraz pokażę, jak to zrobić. Czyli musicie sobie wgrać na serwer, yy, tego WorldGuarda Extra Flags. Yy, wszystkie linki do tych pluginów będziecie mieli w opisie oczywiście, tak jak zawsze. Mm, no i teraz, e, co? Wpisujemy. Yy, teraz wam pokażę, jak się, jak to usunąć na tym świecie. A zaraz stworzymy sobie strefę i tam, jaką, i tam wam też pokażę. Czyli wpisujemy sobie R G flag, y, flag, dwa, dwie y, podłogi, global, znowu dwie podłogi. I teraz flaga na używanie permisji nazywa się glide, G L I D E. E, wpisujemy sobie to i oczywiście deny, czyli nie można, nie można latać na elytrze, usuwamy to, jak widzicie tutaj nasze flagi mob spawning, którą wyłączyłem, żeby moby się nie spawniły, to jest w podstawowej wersji WorldGuarda, ale tak samo glide tutaj albo P V P, yy, no też jest w podstawowej, glide tutaj jest na elytrę. No teraz możemy sobie zwle-, wzlecieć troszeczkę wyżej. Yy, no i teraz patrzcie, wezmę F pięć, żeby było widać.
O kur...
Zapomniałem, bardzo ważna rzecz, nie możecie mieć opa i to, o czym mówiłem na początku, a sam teraz testuję. Yy, nie możecie mieć opa i rangi, która wam daje permisję, czyli se ustawimy, yy, oczywiście gracza. O, okej. O, widzicie, klikam spację i nie mogę lecieć. Jeszcze raz se wzlecę. Już wezmę se game mode zero, że nie... A, oczywiście teraz nie mogę. E, poczekajcie, z konsoli se dam. Tak, i teraz, o, jak widzicie, no teraz też w ogóle nie mogę użyć tego, yy, więc, yy, w taki sposób to działa. Yy, znaczy nie działa, <laughs> blokuje to oczywiście. Yy, no więc tutaj, mm, wam pokazałem, jak to zablokować. Yy, jeszcze tak pokażę, ale to jest oczywiście w zwykłym WorldGuardzie, jak zablokować na przykład mm, Ender Perły. No to sobie wpisujemy znowu global, y, flag, może na, na odwrót.
R G flag global yy, ender ender pearl deny. Tak, sobie wpisaliśmy. No ja znowu mam opa, yy, już nie będę zmieniać, no jak widzicie, yy, tutaj ender perły, yy, deny wyłączone zostały. Mm, już się nam nie będą tutaj, yy, nie będą gracze mogli ich rzucać. No dobra, teraz stworzymy sobie mm, naszą strefę. Na przykład powiedzmy, że cały świat jednak ma być, tak? Na całym świecie jednak, patrzcie, teraz weźmiemy sobie mm, tego glide'a na allow, tak? Czyli teraz umożliwiamy y, te mm, y, elytry, używanie na całym świecie, ale na przykład stwierdzamy, że se tutaj mamy jakąś tam strefę y, set red concrete, tak, mamy tutaj jakąś strefę P V P czy coś w tym stylu, no i nie chcemy, aby gracze na niej używali y, po prostu mm, mm, elytr, tak, elytr. Y, o, tu będzie nasza strefa, tak, możemy sobie ją zaznaczyć. Jeżeli chcemy zaznaczyć od samego bedrocka do samej góry, tak, czyli tutaj do samej góry będzie, wpisujemy sobie najpierw expand vert, no po prostu strefa, yy, klikamy enter. Tutaj pokazuje nam się, że new region has been made, named yy, strefa, czyli pomyślnie utworzono strefę yy, naszą. No i teraz może od razu zablokujmy to, żeby było widać, za, zaraz wam pokażę, żeby wszystko było widać. Yy, wpisujemy sobie R G flag oczywiście, yy, strefa, yy, glide deny. Yy, no i teraz tutaj możemy, yy, nie będziemy mogli latać na elytrze, ale tutaj tak. No to se patrzcie, teraz, yy, znowu wezmę, yy, parent set default, wezmę se, odejmę opa, tak, no i patrzcie, teraz o, tutaj jak widzicie możemy latać sobie na elytrach, wszystko fajnie działa. Dobra, tylko elytra mi się zbagowała. Puść mnie, elytra. Dobra. A tutaj jak teraz widzicie, blokuje mnie od razu. Tutaj, o, tutaj już wyszedłem za to. No to mi się tak buguje, bo mam game moda. A tutaj, no to od razu mnie jakby wstaje, nie mogę polecieć. Mm, na przykład sobie weźmiemy Firework. O, tak.
Patrzcie, nie, w ogóle nie, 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 nie idzie. Więc wyłączyliśmy po prostu tu w tej strefie elytrę. No, myślę, że to na tyle. Nie ma co tutaj więcej gadać. Yy, dziękuję wam za oglądanie. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Elo.